Dzień dobry, Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w Na Zdrowie TV. W Barwach Psychiki rozmawiamy o ADHD. Tomasz Teichman, coach ADHD w studiu. Dzień dobry, kłaniam się, bardzo mi miło.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To po naszych ostatnich spotkaniach, które możecie zobaczyć także w archiwum Na Zdrowie TV, dzisiaj przyszła pora na to, żeby trochę porozmawiać o coachu. To znaczy, dlaczego coach ma misję pracowania z osobami ADHD, a nie z osobami, które mają inne wyzwania w życiu. Pytam o ciebie konkretnie.
Oczywiście. Przede wszystkim bardzo rozumiem i czuję wyzwania tych osób. Mocno się z nimi utożsamiam. Znam ADHD z własnych doświadczeń. I chęć pomocy tym osobom, wiem, jak może poprawić coaching jakość życia i to daje ogromną satysfakcję.
A jakie są wyzwania dla specjalistów w Polsce?
Jeżeli chodzi o samo ADHD, tych wyzwań może być trochę. Skupię się tylko na coachingu, przynajmniej na początku. Początkowo, kiedy rozpoczynałem pracę jako coach ADHD, byłem chyba jedyny i postawiłem sobie takie trzy cele, żeby upowszechnić tę metodę. Czyli zacząłem mówić o coachingu ADHD, o korzyściach, o sposobie pracy wśród osób, które są zdiagnozowane, osób dorosłych z ADHD. Drugi element, drugi cel to było informowanie, edukowanie specjalistów, którzy już pracują z osobami z ADHD. Wtedy w Polsce to byli lekarze, psychiatrzy, psychoterapeuci, edukatorzy czy doradcy zawodowi. Nie było coachów jeszcze, czyli w tej sferze ta metoda, można powiedzieć, że nie istniała w świadomości. I trzeci element, wiedząc, że ten rynek zacznie się tworzyć i zapotrzebowanie na coaching będzie rosło, stwierdziłem, że zacznę szkolić coachów ADHD. I to faktycznie teraz się dzieje. Można powiedzieć, że coaching ADHD w Polsce jest już metodą, która funkcjonuje w świadomości i w przestrzeni. Wracając tak ogólnie do specjalistów, to dobra znajomość ADHD to jest podstawa absolutnie, żeby te wyzwania czuć, żeby czuć swojego klienta, z którym się pracuje.
Czyli trzeba mieć po prostu ADHD.
To tak można powiedzieć, że to najbardziej pomaga.
Ale ciekawy jestem, jak to wyglądało u ciebie. No bo teraz jako coach ADHD pracujesz z innymi, a czy ty też masz jakiegoś coacha? Wiem, że twoja żona jest psychiatrą i pracuje też z osobami ADHD. Natomiast jak to jest w pracy właśnie takiej osoby jak ty, która masz jakiegoś superwizora? Jak to wygląda?
Oczywiście superwizujemy się jak najbardziej, co jakiś czas korzystam z superwizji, natomiast to jest ciekawe pytanie, bo tak, to my też potrzebujemy coachów, czyli ja mogę pomagać komuś jako coach w konkretnym wyzwaniu, ale sam w tym wyzwaniu mogę mieć trudność i ja też wtedy potrzebuję wsparcia i niejednokrotnie korzystam z takiej pomocy również moich kolegów czy koleżanek.
No to nie jest tak, że jak już się jest coachem, to się wszystko wie i ma się być takim, nie wiem, wszechwiedzącym?
Mamy ten komfort w coachingu, że nie musimy wszystkiego wiedzieć i to chyba byłoby niemożliwe nawet w ADHD. Zresztą nawet jeżeli byśmy dużo wiedzieli, to dochodzimy do takiego momentu, że po prostu trudno mi jest zacząć. I sama praca z coachem daje też ten aspekt motywujący. Często klienci to mówią, że wiesz co, jak my się spotykamy, to tak naprawdę mnie to mobilizuje. Z sesji na sesję ja coś zawsze zrobię. No i to jest często potrzebne.
Tomasz Teichman, cały czas w studiu oglądamy Na Zdrowie TV. A co daje ci największą satysfakcję w tej pracy?
Kiedy klient mówi, że coś zmienił w swoim życiu, kiedy zaczyna się przy wyzwaniu, nad którym pracujemy, zaczyna się uśmiechać. Lub kiedy klient dochodzi do takiego momentu i mówi, i to są momenty, gdzie klient dłużej już pracuje, na przykład w coachingu, i klient mówi, że tak naprawdę najbardziej to pomaga mi, kiedy ja sobie nie dowalam, kiedy ja umiem odpuścić, kiedy ja siebie akceptuję. I to są te momenty, które dają ogromną satysfakcję.
A jakie zmiany na przestrzeni lat w Polsce zaobserwowałeś w coachingu osób ADHD?
Przede wszystkim
Że nie było, może tak, <laughs> tego, tak?
nie było, i tu mówimy o perspektywie kilku lat dosłownie. W tym momencie coachowie są, coachowie się kształcą i świadomość tej metody funkcjonuje. Co za tym idzie, przy takiej dobrej praktyce w coachingu klient może spotkać się na konsultacji, takiej sesji zerowej z dwoma, trzema coachami i zdecydować, z którym chce pracować. I to jest dobrą praktyką w coachingu.
To jest w ogóle też bardzo innowacyjne, co robisz, bo tak jak wspomnieliśmy w naszych poprzednich spotkaniach, mało jest coachów, którzy pracują z osobami ADHD. Nie wiem, czy nie jesteś jedynym na rynku. Czy spotkamy się już osoby, które...
Nie, już nie. Już można powiedzieć, że mamy takich kilkunastu czynnych coachów w Polsce.
Ciekawy jestem, jakie masz dalsze plany związane właśnie z coachingiem ADHD.
Bardzo zależy mi na tym, żeby upowszechnić multimodalny model pracy z osobami z ADHD, w którym także jego częścią jest coaching. Czyli żeby specjaliści, lekarze psychiatrzy, psychoterapeuci, psychologowie otwierali się na taką współpracę, żeby dostrzegali wartość tej współpracy, nie widzieli w niej konkurencji, bo tak naprawdę jej nie ma, tylko jest to faktyczna współpraca. Na tym mi bardzo zależy. Oprócz tego zależy mi również na tym, żeby ta metoda była profesjonalna w Polsce, czyli wskazywać jej granice, wskazywać kompetencje, którymi się posługujemy, które mamy dokładnie opisane i nie wykraczać poza nie.
I tego ci życzę. Niech tak się stanie.
Dziękuję.
To na zakończenie jeszcze powiedz, co daje coaching osobom z ADHD.
Coaching osobom z ADHD daje realną poprawę funkcjonowania. Przy czym nie dzieje się to rewolucyjnie, tylko dzieje się to ewolucyjnie. I w zależności od tego, z jakimi wyzwaniami pracujemy, to te osoby dostrzegają, że tak, teraz już mogę. Ja dokończyłem pewne rzeczy, zrobiłem coś, co odkładałem 2 lata, bo wiedziałem już, jak mam się do tego zabrać. Oprócz tego, i to jest taki bardzo pozytywny efekt coachingu i do tego w coachingu generalnie dążymy, żeby klient był samodzielny. Po tym, jak coaching się skończy, klient potrafi, mając większą samoświadomość swojego ADHD i tego, co jak wpływa u niego w życiu, jest w stanie samodzielnie poszukiwać swoich rozwiązań i nowych strategii.
Czyli wtedy po takich sesjach, w których nauczy się tego, odpowiadania też na wiele pewnie pytań, nie musi później już korzystać z pomocy coacha, bo sam sobie radzi w różnych kwestiach w życiu. Ale jeśli ma potrzebę, to oczywiście warto z kolejnym wyzwaniem pojawić się na sesji, tak?
Oczywiście ani nie ma zakazu, ani też nie jest to konieczne. To wszystko zależy od sytuacji klienta, ale tak, faktycznie klient potrafi już sam dostrzec rozwiązania.
To powiedz jeszcze, jak możemy pracować z tobą, gdzie możemy cię znaleźć.
Zapraszam na moją stronę adhdcoaching.pl.
A zapraszał Tomasz Teichman, coach ADHD. Dziękuję ci bardzo za spotkanie.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki. Zachęcam was także do komentowania, do podzielenia się swoimi wrażeniami z bycia osobą z ADHD i pracą właśnie nad swoim ADHD. Co się zmieniło w waszym życiu i jak ta praca wyglądała, napiszcie w komentarzu. Tomasz Słodki to ja, realizował Camilo Castro. Mówimy do usłyszenia i do zobaczenia.